Ej, trafiłem legendę. Nie ma opcji, że wbiją piętnaście tysięcy łapek. W tym momencie magiczny Spike wyświetla osobę, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje, pamiętaj, że ustalić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci ten prezent w wiadomości prywatnej. A dzisiaj, moi drodzy, jako że dostałem sporo nowych skinów Minotaur Bull, to chciałbym właśnie takiego skina rozdać dzisiaj komuś z was spod tego filmu. Wygląda on naprawdę bardzo potężnie, jest to, słuchajcie, mityczny skin, czyli jest wart aż sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Także jeżeli chcesz go zgarnąć przedpremierowo i za darmo, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj ten guzik subskrybuj tam na dole. Wielkie pozdro ostatnich dwudziestu subskrybentów. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i napisz w komentarzu odpowiedź na zagadkę. Który ze wszystkich zadymiarzy z Brawl Stars wydaje taki dźwięk? Ciekawe, kto zgadnie, jaki to brawler. Wow, hej, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I jako że O G czasy wracają i znowu można otwierać megaboxy, to pora przetestować, co takiego można w tych nowych, odświeżonych megaboxach trafić. Dlatego w tym odcinku otworzymy sto nowych megaboxów. Pokażę wam również, jak będzie można je zdobywać za darmo, a także dowiecie się, ile będą kosztować w sklepie. I jako że wiem, jak bardzo lubicie jakieś takie niesamowicie wielkie openingi, to zróbmy tutaj takiego deala. Wy tutaj dobijacie piętnaście tysięcy łapek, a ja robię wielki opening tysiąca megaboxów jeszcze w tym tygodniu na kanale. Deal? Zobaczymy, czy dacie radę. Zacznijmy od tego, moi drodzy, że od razu po wystartowaniu nowego eventu, czyli klasycznego Brawla, każdemu z nas nad karnetem pojawi się właśnie taki megaboxik, którego będziemy mogli zdobyć za darmo, zbierając właśnie dwanaście takich tokenów. Po kliknięciu w tego megaboxa mamy tutaj też to dokładnie wszystko pokazane. Jak widzicie, następna darmowa skrzynka po zebraniu dwunastu gwiezdnych żetonów, które swoją drogą po prostu zdobywa się poprzez wygrywanie wydarzeń. Z tą ikoną taką żetonu. Chodzi, słuchajcie, oczywiście o te wydarzenia. Tutaj widzicie ten token, tutaj mamy ten nowy tryb lustro, mamy werble, ale także te żetony będzie można zdobywać na klasycznych trybach, takich jak chociażby zadyma, czy też tu gorąca strefa, jak widzicie. Czyli fajnie, bo będziemy mogli właśnie zdobywać te megaboxy totalnie za darmo, po prostu grając i zbierając żetony. To akurat mega spoko zrobili. I też fajną sprawą jest to, że można tych megaboxów sobie nastakować, czyli jak nazbieramy sobie ich więcej, to możemy na raz otworzyć, nie musimy tak, wiecie, od razu po jednym. I słuchajcie, też bardzo fajną rzeczą jest to, że otwieraj mega skrzynki, aby odblokować przebranie za darmo. I jak widzimy, tutaj jest skin Monarcha Rico, który jest bardzo shiny i w grze też prezentuje się naprawdę zacnie, a do tego ma oczywiście przemianę po hiperdoładowaniu. No i to wygląda turbo dobrze. I fajnie, że takiego skina można zdobyć. Ej, jaki tutaj jest ten? Jaki tutaj efekt eliminacji jest potężny, dobra. No fajnie wiedzieć, że takiego skinka można zdobyć za darmo. Myślę, że oni specjalnie dali tutaj dziesięć megaboxów, bo dziesięć to pewnie jest taka liczba, którą na spokojnie każdy będzie mógł zdobyć, jeżeli w tego Brawla będzie grał. Coś jak było z eventem klubowym. I teraz, tak jak mówiłem, będzie można megaboxy kupować też normalnie w sklepie. I jak się dowiedziałem od twórców, będą one kosztować tyle samo, co kosztowały wcześniej, jak były w Brawlu, czyli będzie można je kupić za siedemdziesiąt dziewięć gemów. Ale czy warto będzie marnować gemy właśnie na megaboxy? Przekonajmy się, otwierając dzisiaj aż sto takich mega skrzynek. Odpaliłem sobie szybką gierkę właśnie tutaj na chodzenie, bo można zdobyć ten żeton. Dobra, udało się wygrać i uwaga, uwaga, jak to tu będzie wyglądać. Dostajemy tutaj pucharki, wszystko pięknie. I tu jakiś żetonik się teraz powinien pojawić, fajnie. Dobra, mamy jeszcze Stardropa, <laughs> od razu mityczny, okej. No ale Stardropami dzisiaj się tutaj nie interesujemy. I jest żetonik, pierwszy, jeden na dwanaście. Na moim koncie testowym, który dostałem od Supercella, jest już sto megaboxów naszykowanych i czeka, żeby je otworzyć. Swoją drogą otwieramy to na takim koncie, gdzie mam tylko dziewięciu zadymiarzy. Chciałem właśnie, żeby też można było z tych boxów trafić jakieś nowe postacie.
Żeby ta nutka nostalgii była jeszcze większa? No to co? No to lecimy i po dziesięciu dostaniemy jeszcze tego rikoszeta. Piękna sprawa, także ja już klikam i mamy pierwszego megaboxa przed nami i słuchajcie, stuknij, stuknij się tam pojawiało, poskakuje sobie. Chyba troszeczkę jest zbugowany, nie? Bo to stuknij, stuknij chyba nie powinno znikać, ale dobra, no otwieramy pierwszego i uwaga, i zaczynamy od sześciu przedmiotów. Boże, jak fajnie znowu widzieć tą szóstkę, nie? I czy ona też będzie taka szczęśliwa jak wcześniej? Słuchajcie, czy będzie świecąca jedynka? Zobaczmy, co tu dostajemy. Dostajemy błyskotki. Oczywiście z tych nowych megaboxów można trafiać też gemy, więc to też jest naprawdę mega, mega dobre. I dostajemy właśnie klejnoty, także cztery klejnoty już z pierwszego megaboxa. Przechodzimy dalej, dostajemy jakąś ikonę gracza. O G Jessie tutaj wleciała. I słuchajcie, no z szóstki nie dostajemy świecącej jedynki i to oznacza, że szóstka to takim świeżym koncie no daje nam tylko ikony gracza. Tutaj mamy jeszcze taką Shelly O G. I tak wygląda pierwszy drop z oficjalnie pierwszego megaboxa po powrocie otworzonego przeze mnie. No dobra, no to lecimy z drugim. I uwaga, i teraz mamy czwórkę. <laughs> Tutaj na pewno nie będzie chyba nic świecącego, czekajcie. No błyskotki i klejnoty. Ale te klejnoty często wypadają z megaboxu, więc to jest też spoko całkiem. Na razie dropy słabe, to wiecie co, no opening trzeba zrobić. Uwaga, też czwórka. No to skipujemy, skipujemy tego boxa. I wiecie co, widzowie, ja myślałem, że jak nacisnę to otwórz, to mi się otworzy jeden megabox, a ewidentnie otworzyły mi się wszystkie. Czyli jak już sobie nastakujemy te megaboxy, to nie ma chyba opcji takiej, żeby otworzyć sobie, nie wiem, nagle pięć albo jednego, tylko trzeba będzie już wszystkie te, które mamy nastakowane otworzyć, więc to jest troszeczkę lipa. A tu mamy trójeczkę i też, no widzicie, no ten pierwszy megabox był jakiś najlepszy. Na razie nie daje nam żadnej postaci, to już będzie chyba z piąty. Gdzie jest jakaś świecąca jedynka, nie? Uuu, co jest? Dostaliśmy jakąś odznaka Big Box, która jakby, nie wiem, poddaje się, jakby ktoś ją przyłapał gdzieś, jakiś policjant czy coś i ręce do góry. Okej, no dobra, no to mamy jakąś taką, to jest w ogóle, nie wiem, jakaś legendarna odznaka? Fajna całkiem, nie? Dobra, lecimy z kolejnym megaboxem. Na razie jeszcze nie, nie testujemy naszej najlepszej taktyki, czyli trzech obrotów. O, mamy świecącą jedynkę i będzie, słuchajcie, pierwszy skin trafiony. W ogóle mega epicko wygląda to, że teraz do tych wszystkich skinów są pododawane te tła. Naprawdę, to wygląda mega, mega dobrze. No i co? Nowe przebranie, złoty Barley, witam serdecznie. Ja kliknę sobie wyposaż teraz. W ogóle Barley akurat miałem ustawionego w lobby. I okej, jak się trafi skina, no to po prostu on wtedy tutaj się tak wyświetla w takiej ikonce jak przy wyborze skinów. No dobra, no to lecimy z kolejnym. To wiecie co, teraz sobie po prostu dwa oczka klikniemy w megaboxach, pyk i mamy piątkę. Tutaj dużo trafialiśmy czwórek, więc może coś... Nie, no nie będzie nic, ale mamy też O G El Primo na profilowe. Spoko, i jeszcze Colta dostaliśmy w zestawie. No to takie pakiety tutaj lecą tych profilówek. Lecimy dalej, znowu zrobimy sobie jakiś no opening. Widzowie, mamy piąteczkę. Trzy świecące przedmioty z jednego megaboxa! No to let's go! Czy to będą trzy skiny? Ej, nie, dobra, te megaboxy zapowiadają się dobrze, nie? Trzy, dwa, jeden. Pierwszy skinek letnia Jessie, witam serdecznie. E, no tak, bardzo fajnie to tło też wygląda, mega mi się to podoba. Od razu wyposaż teraz, czemu nie? I dostajemy odznakę, okej, to też jest jakaś taka potężna odznaka dająca lajka brawlowa. Także słuchajcie, jak chcecie wielki opening tysiąca megaboxów, to zostawiacie łapeczki piętnaście tysięcy i to robimy. Swoją drogą widzowie, o, tutaj jeszcze dostajemy ikonę gracza. Ej, czyli czekajcie, czy to nie były trzy świecące przedmioty?
Tylko po prostu teraz może się zaświecić każda z tych liczb, bo zaświeciła mi się trójka, poleciał mi skin, a potem mi poleciały no dwie rzeczy i, i te liczby się na dole nie świeciły, nie? Czyli to może tak działać. Okej, no dobra. No trochę pozmieniali te megaboxy, ale dalej jakby działa to w ten sam sposób. Te dropy są spoko, ale już widzę, że język polski tutaj trochę przeszkadza, bo ikona gracza nachodzi na odblokowano, chyba tak. Dobra, lecimy z kolejnym, to zrobimy sobie double clicka. Od razu trafiliśmy klejnoty, to też jest ciekawy znak. Jeszcze tak nie mieliśmy, żeby nam klejnoty od razu wypadły, dobra. Mamy piąteczkę i czy pojawi się może jakaś... Nie, no nie pojawi się, mamy tutaj blink i mamy znowu trójkę świecącą. I teraz tak, czy to będzie tak jak przed chwilą, że teraz najpierw nam poleci jakiś skin albo postać, a następnie właśnie jakieś profilówki, te emotki czy inne rzeczy. No dobra, przekonajmy się, uwaga. I mamy tutaj Bulla, ej, i to jest Viking Bull, czyli właśnie też bardzo, bardzo fajny skinek. Serio, dobrze ten Viking wygląda, moim zdaniem lepiej niż ten wcześniejszy. I mamy dalej, słuchajcie, pozostałe przedmioty świecące, czyli to będzie więcej skinów albo więcej postaci. Dobra, ja sobie klikam wyposaż teraz i od razu dostajemy Franka, bo to Frank oczywiście jeszcze nie był odblokowany, także mamy drugiego epickiego zadymiarza na tym koncie i jak widzicie, już teraz ta jedyneczka na dole się nie świeci. No i to oznacza, że prawdopodobnie teraz dostaniemy jakąś emotkę albo ikonę profilową. Dobra, sprawdźmy. Tak, to jest, słuchajcie, odznaka do y, tego Bulla. Czy to może właśnie jakoś nawiązywać, że jak trafimy tego skina, to potem automatycznie dostajemy tą odznakę i dlatego ta jedynka już się wtedy nie świeci? No dobra, no trzeba będzie to rozkminić. Na pewno taki opening daje też trochę poglądu na to, jak to będzie wyglądać, więc fajnie, że mamy taką możliwość jako twórcy. I dobra, i <laughs> tylko gold tutaj, blink. No dobra, no takich megaboxów nie chcemy widzieć, nie? Lecimy dalej. Słuchajcie, ja szukam tych świecących. Tu mamy ikonę gracza, mamy kolejną jeszcze do max. Chcę wam pokazać te wszystkie nowe rzeczy, które też da się tutaj z tego odblokować, a także te takie najfajniejsze, nie? Typu właśnie skiny, typu zadymiarze. Na razie nie wiem dokładnie, ile otworzyliśmy tych skrzynek, ale na pewno otworzymy łącznie ich tutaj sto i mamy Spike! <laughs> Ej, trafiłem legendę! Co jest? No nie wierzę, nie? Gościu! Patrz, no jesteś trafiony, tak o. Także nowe megaboxy, widzowie, O P. Ja w ogóle pamiętam, że ja tak długo otwierałem megaboxy, nie wiem, chyba przez ponad rok nie mogłem w ogóle żadnej legendy zdobyć na swoim koncie. A tutaj proszę, nowe megaboxy wróciły i od razu mi dają szczęście. Także Spike, masz tutaj brata odblokowanego, brat bliźniak. Ale szczerze, widzowie, wam powiem, że całkiem grubo. Nie sądziłem, że my tutaj jakąś legendę trafimy, nie? I słuchajcie, teraz jest pozostałe przedmioty jeden i coś tam musi być pewnie jeszcze do Spike'a, myślę. Także klikamy, uwaga, uwaga. Nie, dostaliśmy Omega Boxa! <laughs> Jaki on ma kinol, co jest? Nie rozumiem do końca tych reakcji, tych emo... W sensie co, że nie wiem, ktoś mu przywalił w kino i, i w kino i go boli? Nie wiem, o co chodzi. To jest taka emotka przystopuj? Dobra, co mnie to obchodzi, widzowie, jak ja tutaj Spike'a odblokowałem. I ten jeden gem na początku, nie? Spoko. Czyli jeden gem na początku to jest dobry omen, że coś dobrego poleci. Może tak być, ej. No dobra, lecimy dalej. Ja już chyba nie wiem, no nie muszę tutaj nic dobrego trafiać. No jak już... Co jest? Ej, patrzcie jaka... Co to za pin kozacki? Ja chcę jeszcze raz tą animację zobaczyć. Ten pin sobie normalnie podskakiwał od liczby jeden do liczby pięć. Mega fajny. Ej, spoko to zrobili. Nie, to jest naprawdę takie małe, fajne smaczki. Dobra, tu mamy gemy później, no to tu nie będzie niczego. Trzeba trafić od razu znowu gemy, nie? Bo to naprawdę mega fajnie oddało. No tutaj już nie chcę nam dać gemów i nie mamy żadnych świecących. I mieliśmy teraz, słuchajcie, taką emotkę z kolejnym boksem. Nie, i mega fajne te nawiązania do tych wszystkich skrzynek. Mi się podobają te emotki, będę ich używał.
Jak najbardziej. Dobra, lecimy dalej. O, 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 dobra, klejnoty. W ogóle widzowie, zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama Damian cztery T, bo tam bardzo mało brakuje, żeby dobić sto tysięcy, dosłownie nie wiem, brakuje do dziewięciuset followów, także jak możesz, to zostaw mi followka na Instagramie, będę bardzo wdzięczny, dobijamy sto k i osiągamy kolejny kamień milowy. Dobra, my lecimy tutaj z kolejnym megaboxem. Trochę lipa, że te megaboxy wszystkie naraz trzeba otworzyć, nie? To jest akurat troszeczkę taka moja mała bolączka, ale mamy sześć przedmiotów, więc może tu będzie coś fajnego, chyba że... Dokładnie tak. I mamy, słuchajcie, szeryfka Shelly odblokowana, także kolejny nowy skinek. Mamy dalej pozostałe dwa przedmioty. Szkoda, że te wszystkie dalej przedmioty też nie są, nie są świecące, nie? Bo jak się trafiało wcześniej jakąś trójkę świecącą czy coś, to już się wiedziało, że ma się trzy jakieś kozackie rzeczy. A tutaj do mamy szeryfkę, dobra, bierzemy ją. Mamy odznakę i to też jakiegoś zwariowanego gwiezdnego megaboxa yy, pff, anielskiego. No dobra, i mamy jeszcze odznakę do Shelly, dobra, czyli to się jakoś mniej więcej tutaj z tym wiąże. Czyli na razie bardzo prawdopodobne, że jak się trafia szósteczkę, to będzie się miało skina i, i potem pod jednym z tych kolejnych numerków będzie się kryła jakaś emotka do tego skina. Okej, no dobra. W ogóle jestem ciekawy, jakie skiny można najlepsze tutaj trafić, bo też to jakoś chyba nie zostało oficjalnie podane, chociaż czekajcie, może sprawdzę, może gdzieś tutaj było jakieś info. Dobra, widzowie, sprawdziłem i można tutaj tak, trafić skiny rzadkie, bardzo rzadkie, epickie, albo właśnie skiny Hypercharge z tego co widzę. Tylko na to, żeby wydropić skina Hypercharge mamy zero przecinek dwa osiem jeden procent, więc to jest dosyć mało, ale no da się, da się. Dobra, mamy szósteczkę i teraz na trójce powiem... Nie, na trójce nie ma, to może na dwójce. Dobra, tym razem na dwójce, czyli teraz powinien się pojawić jakiś może nowy skin albo zadymiarz i potem od razu profilóweczka. Sprawdźmy, uwaga, uwaga, bum! I mamy kolejnego skina do Bulla i to jest nordycki jeździec Bull, też podobny do tamtego, tylko no trochę inna wersja kolorystyczna, też spoko. Dobra, klikamy sobie kontynuuj i teraz oczywiście odznaka, także dobra, to ten schemat już znamy, wiemy jak to tutaj wygląda. Bo jak będą takie nudniejsze megaboxy, to zrobię dla was speedrun. Siedem przedmiotów było, ej! Dobra, i mamy, słuchajcie, skina do Shelly. Co to jest za gwiezdna Shelly? Aha, dobra, czyli mamy tą nową Star Shelly tutaj odblokowaną. No dobra, witam serdecznie. No możemy sobie kliknąć wyposaż teraz. Też powinniśmy dostać tutaj odznakę. I okej, teraz jakaś profilóweczka? Dokładnie tak, wszystko się zgadza. No dobra, czyli wiemy, co z siódemki wypadnie. Ej, była kolejna siódemka, widzowie. Dobra, mamy siódemkę. Uwaga, i to jest El Primo! Witam serdecznie El Reya, e, królewski skinek. Wiem, że się będę powtarzał, ale strasznie podoba mi się to, że dodali te tła do tych skinów, jak one tutaj wypadają. Czekam w końcu na moment, kiedy będzie można zdobyć, nie wiem, no mityczne i legendarne przebrania ze skrzynek. To by było naprawdę piękne. Klikamy sobie kontynuuj, dostajemy też, uuu, bardzo fajna ta e, odznaka. I dalej mamy, słuchajcie, też ikonę gracza, no, czyli tak to właśnie działa, jak jest siódemka. Też mogę wam, widzowie, od razu powiedzieć, że jeżeli chodzi o te skiny Hypercharge, które można tutaj wydropić, no to oczywiście jest to ten Rico, którego też zdobywa się po prostu za otworzenie dziesięciu megaboxów, więc my już tego Rico też na pewno mamy do odblokowania. Dobra, pyk, lecimy dalej. Dobra, moi drodzy, bo coś nie leci, więc pora przetestować naszą taktykę O G. Raz, dwa i uwaga, trzeci obrót. Czekajcie, dobra, jestem tutaj już. Trzeci obrót dojechał i sprawdźmy. Mamy gemy, ale mamy też trzy przedmioty.
Także no, e, no tutaj nie, nie, to nie oddało. Boom. I mamy dwa przedmioty. I mamy, słuchajcie, Squeak! Dobra! Ale to może jeszcze te trzy obroty nawet zadziałały, nie? <laughs> Bo to od razu kolejny megabox był otworzony. No i mamy nowego zadymiarza, tutaj już kolejny dzisiaj. Nie jest może aż tak dobry jak Spike, ale Squeakek też fajny, także fajnie, że wpada. No i co? Wychodzi na to, że jak trafimy trzy przedmioty z megaboxa, to też idzie trafić coś dobrego, czy jakiegoś skina, czy postać, nie? Bo tu właśnie wypadł zadymiarz. Ja to staram się trochę przyspieszyć, no bo jednak sto megaboxów to to jest trochę otwierania, a co dopiero tysiąc, także wiecie co robić, jak chcecie to zobaczyć. Oczywiście wtedy wam pokażę te najlepsze skrzyneczki. Także co, piętnaście tysięcy łapek i robimy to. Największy opening megaboxów nowych po powrocie. Dobra, pyk, pyk, pyk. To trzeba będzie jakiś pojedynek zrobić na pewno na dwa ekrany. No nie wiem, może Toriego zaproszę, może Verę. Zobaczymy. O, mamy jedynkę świecącą i to jest El Rudo Primo. I on ma takie tło. Okej, dobra. No i do niego już nie ma żadnych emotek ani nic. O, mamy jedynkę świecącą i to jest perła. Słuchajcie, teraz zaczęło dawać. Nie wiem, to jest dosłownie y, dwa megaboxy, potem El Primo Rudo, nie? I tutaj od razu perła wypada. Także git, witam serdecznie. We wszystkim przeciwnościom Pearl podbiła zatwardziałe serca Belli sama, rozbrajając ciepłym usposobieniem. No dobra, witam perełkę. Bardzo serdecznie. Kolejny brawler tutaj odblokowany. Mamy tutaj dwójkę. Ja już teraz naprawdę nawet nie patrzę na tę liczbę, bo tu może ze wszystkiego coś polecieć, nie? Czy tam trzy, czy, czy coś i leci. Może jakąś dziesiątkę trafimy? <laughs> Nie no, to by było za piękne. Teraz słuchajcie, znowu seria taka trochę gorsza. No nic teraz za dobrze raczej nie wypada. O, koletka! Ej, to tak znienacka! W ogóle była świecąca jedynka teraz? Czy ja ją przegapiłem? Bo ja teraz to trochę speedem robiłem i chyba przegapiłem. To w ogóle patrzcie widzowie, o, jaką mam fajną koszulkę z napisem Da Mian. Dobra, także koletka, kolejny zadymiarz tutaj, witam serdecznie i lecimy dalej. No tych megaboxów nam na pewno jeszcze trochę zostało. O, jest jedynka świecąca, no i Piperka! I to dosłownie chwila po koletce, także tutaj koleżanki, tak? Koleżanki. Dobra, witam serdecznie, lecimy dalej. O, ho, ho, i mamy skina, to jest mroczna Jessie? Nie, to jest smoczy rycerz Jessie. Witam serdecznie, kolejny skinek, także wyposaż teraz. I słuchajcie, też może mniej tych skinów leci, bo ja tutaj miałem mniej zadymiarzy na tym koncie, tak jak wam pokazywałem. Ale w sumie odblokowaliśmy już sporo zadymiarzy, więc dobra, no te skiny powinny teraz lecieć, nie? Częściej. Dobra, zaraz się przekonamy o tym. Mamy tutaj, o, no nic ciekawego. Co mogę w stu procentach potwierdzić, to te megaboxy dają fan, jak się je otwiera, nie? Tylko że też jest ten problem, że można dostać mega coś dobrego, a też o, taką nagrodę, która średnio nas usatysfakcjonuje, no na przykład jak tanie, no bo co my tu mamy? No pięćdziesiąt siedem blinku, sto y, ty, tego X P podwójnego, mamy jednego gema, <laughs> siedemdziesiąt osiem golda i dwadzieścia dziewięć punktów mocy. No to tak trochę, no, no bywały lepsze te megaboxy tutaj. Była piątka i mamy, słuchajcie, Greya. Dobra, czyli teraz jak już więcej niż trzy, cztery, no to musi coś być, nie? I witam serdecznie tutaj naszego Mima. Mamy czwóreczkę i słuchajcie, z czwóreczki też leci Bell i to dosłownie megabox po megaboxie, także tutaj się nastakowało nam trochę szczęścia.
No i Belle też tutaj wypada, to jest naprawdę niezły opening, serio. Jeżeli chodzi o tutaj trafy, to naprawdę daje nieźle. Dobra, chyba pogadałem, bo teraz przez kilka megaboxów totalnie nic nie leciało, nie? Żadnego tutaj skina, żadnej nowej postaci, nic. Także o, popsuło się. I teraz dwójkę w ogóle trafiamy. Oj, mamy Nani i słuchajcie, jeszcze jeden przedmiot jest świecący, także oprócz Nani jeszcze wydropimy chyba jakiegoś skina, albo może kolejną postać. Uwaga, uwaga, sprawdźmy. I tak, dokładnie, to jest kolejny epicki brawler Angelo. No i tak jak mówiłem, teraz przez ileś tam megaboxów nic mi nie wypadało, a teraz jeden megabox i dwie postacie, nie? No i słuchajcie, mamy to, no. sto megaboxów za nami. Rico też, słuchajcie, został odebrany przez to, że otworzyłem właśnie dziesięć tych megaboxów i jak widzicie, ja w ogóle nie miałem Rico. I co się wiąże z tym? To, że po prostu po otworzeniu tych dziesięciu megaboxów dostaję i Rico, i oczywiście tego nowego hiperdoładowanego skina za darmo. Także witam serdecznie Monarchę Rico. I teraz czy będzie jeszcze ta animacja fajna? Jest ta animacja. No ten skinek podoba mi się, nie? Naprawdę mocny skinek. W ogóle wszystkie skiny z tą opcją hiperdoładowania na pewno będą srogie. No to co, ja sobie tutaj klikam wyposaż teraz. <laughs> Jeszcze tutaj cały pakiet w ogóle emotek i wszystkiego. No i w tym openingu to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. I jak chcecie wielki opening aż tysiąca megaboxów, to wiecie co robić. Zostawcie łapeczkę. Zapraszam was jeszcze na Instagrama Damian cztery T. No i widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Siema!